Biedronkowe palet story w Gorlicach. Wszędzie norki. Wszędzie norki. O, przejście całe zostawione. Palet story. Palet story.
Tylko trzeba kubeczki
Tutaj proszę bardzo.
No bo zrobimy dobrze.
Tutaj. Ja tylko na chwilę, bo robię film do Palet Story, bo filmujemy, które Biedronki mają najwięcej palet na tych.
A niech pan robi No, tylko byle mnie nie na kamerę.
Przepraszam, nie, no ja w życiu. W życiu, w życiu. Robimy konkurs z chłopakami.
O, fajnie, cieszę się.
Mamy Biedronkę jeszcze na zawodzie.
Nie, to każdy robi swoją.
Odkrywaj biedronowe, czyli nowości w Biedronce. Na przykład makaroniki chrupiące z wierzchu i miękkie w środku.
Tak, tak, tak.
Tylko 15,99 za opakowanie. Biedronowe to dobry powód, by iść do Biedronki.
I tu wszędzie. Palet story, co tam jest? Palety. Dobra. To wszystkie palety, jakie znalazłem w Gorlickim.